To, co wyróżnia Automotive C E E Day, czyli wydarzenie, które my organizujemy jako Automotive Suppliers kropka p l, to jest platforma, przez którą firmy kojarzą się z innymi uczestnikami. A więc przyjeżdżając do Opola, wiedzą, ile mają spotkań, z kim, o której godzinie. Spotkania zakupowe, na których teraz jesteśmy już na dziewiątej edycji, no mają dwa równoległe jakby plany. Jeden to są spotkania stolikowe, gdzie przez dwadzieścia minut firmy weryfikują, czy z danym potencjalnym kontrahentem później można już prowadzić poza Opolem dalsze rozmowy, negocjacje. Mamy nadzieję, że one w jakimś stopniu przełożą się na nawiązanie współpracy kooperacyjnej, usługowej czy handlowej. A z drugiej strony mamy tą część networkingu na wystawie. W tym roku mamy osiemdziesięciu dwóch wystawców na dwóch poziomach. Podstawowym założeniem tego projektu, jakim jest Automotive C E E Day, jest to, że te rozmowy, które zaczynają się tutaj w Opolu, mają w jakimś stopniu skończyć się dalszymi rozmowami na zasadzie umowy, kontraktu, gdzie te firmy albo będą produkowały części i komponenty, albo będą dostarczały wyposażenie, bo to są spotkania zarówno dla dostawców produkcyjnych, jak i nieprodukcyjnych.